No witam serdecznie, na dzisiejszym odcinku znajdujemy się na stronie PirateSwap, gdzie dzisiaj pokażę wam, jak pozbyć się waszych starych skinów i zamienić je na nowe, piękne skiny. Mam tutaj oczywiście moją kostkę Crimson Weba Survivala w StatTraku, więc sobie ją zaznaczę i zobaczymy, jakie tutaj w ogóle skinki mamy do dyspozycji. Jest naprawdę bardzo dużo możliwości tradowania swoich skinów, no bo jak możecie zobaczyć, jest naprawdę bardzo dużo tutaj noży, rękawiczek i innych naprawdę pięknych skórek. No i oczywiście możemy sobie tutaj wszystko filtrować tak jak chcemy. Ja sobie od razu zaznaczę, że chcę, żeby pokazały mi się same noże. Do tego dorzucimy tutaj jeszcze kolor. Wezmę sobie nożyk pod kolor moich nowych rękawiczek. Zaraz wam pokażę jakie. No mamy tutaj na przykład takiego Bowie Knife'a Lore. Myślę, że taka kostka może całkiem spoko siedzieć. Oprócz tego no to jakieś Tiger Toothy, no ale to są nawajki, one raczej mnie nie interesują, ale weźmiemy, odznaczymy sobie tutaj ptaszkiem w twoim budżecie i popatrzymy sobie powiedzmy coś do 1000 złotych, jakąś fajną tę kostkę. No i mamy tutaj na przykład takiego Huntsmana Lore, no i kurczę, taka kostka myślę, że już może siedzieć konkretnie. No tylko teraz tak, mamy tutaj ją na tradebanie w najmniejszej tutaj ilości dni dwóch, więc sobie weźmiemy, zaznaczymy 2 dni, ile tych kosek mamy? No mamy dwie. Tutaj lepszy float będzie ten, więc sobie zaznaczę tą kosę. Float oczywiście macie pokazany tutaj obok właśnie stanu. No i taka koska 1000 prawie złotych nas będzie kosztować, więc do tego muszę dorzucić coś tutaj z moich itemków i powiedzmy pozbędziemy się tego 5-7, bo w sumie nie gram często 5-7. Do tego dorzucimy, no powiedzmy tego teka, no dorzucimy go sobie i taką wymiankę sobie zrobimy. Oczywiście na Pirate Swapie, jak z kodem KROXXI wymieniasz skiny, wpłacasz sianko, no to możesz dodatkowo jeszcze do wymiany dostać skina dodatkowo. Oprócz oczywiście tego tutaj skinka, który się wyświetla w prawym dolnym rogu, no to jest coś takiego jeszcze jak freebies i ja aktualnie mam tutaj ustawione dla was giveawaye na takie skinki, więc jak kodu KROXXI używacie podczas wymian, podczas wpłacania sianka, no to możecie dodatkowo jeszcze takiego skinka zgarnąć sobie za frytę. A kod KROXXI oczywiście klikacie sobie tutaj zielony guziczek i tutaj oczywiście wpisujecie kod KROXXI przez 2x. Kod KROXXI daje ci 35% więcej do wpłaty, więc to naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i oczywiście, tak jak wspomniałem, możesz podczas także wymian zgarnąć tego skina dodatkowo. No i jeżeli tradujesz sobie skiny z kodem KROXXI, no to podczas swoich pierwszych wymian możesz zdobyć 10 dolców totalnie za frytę. Dodatkowo oprócz opcji wymieniania, kupowania skinów jest jeszcze możliwość sprzedania swoich skinów za realną gotówkę. Klikasz oczywiście Instant Sell, no i tutaj jak kodu KROXXI używasz, no to masz 35% więcej premii do sprzedaży. A dla osób, które oglądają ten film i używają kodu KROXXI na PirateSwapie, do wygrania dzisiaj taki gloczek w suwenirze za 35 zł. Jak chcesz go wygrać, to zostaw oczywiście suba z dzwonem, łapę w górę pod filmem, oczywiście użyj kodu KROXXI na PirateSwapie, a w komentarzu napisz, co najbardziej Ci się podoba w tej stronie. A ja bez zbędnego przedłużania potwierdzam tutaj gotowość do wymiany. No generalnie, tak jak wspomniałem, jest 2 dni trade ban na tej kosie, więc po zaakceptowaniu oferty wymiany dostanę tego skina po prostu do swojego ekwipunku tutaj na PirateSwapie i wtedy jak trade ban zejdzie, no to będę mógł tą kosę na spokojnie sobie wypłacić. Także kontynuujemy. Pamiętajcie, żeby dokładnie sprawdzić profil osoby, która wysyła wam ofertę, żeby nie paść ofiarą jakiegoś skamu. No i najlepiej po prostu potwierdzić sobie przez przycisk tutaj na stronie. Wtedy od razu dostaniemy naszą ofertę. Potwierdzamy oczywiście, akceptujemy również na telefonie. No a my widzimy się już po kilku dniach. Koska oczywiście znalazła się już w moim ekwipunku. No i powiem wam tak, że wygląda to naprawdę sympatycznie. Generalnie tak sobie myślałem, jaką koskę można pasować właśnie do tych rękawiczek i generalnie pierwotnie miałem tutaj zamysł, żeby wrzucić jakiegoś Tiger Tootha, no ale no niestety uważam, że generalnie w CS2 Tiger Toothy są strasznie zniszczone względem tego, co było w CSGO. One są bardziej jakby pomarańczowe teraz. W CSGO były takie bardziej żółte, no i tak średnio im pasowały do tych rękawiczek i mówię, kurczę, wrzucę sobie chyba jakiś właśnie skina Lore. Padło na takiego Huntsmana, więc no ja jestem tutaj naprawdę bardzo usatysfakcjonowany, bardzo mi się to kombo podoba. No a ty już dobrze wiesz, gdzie kupować, sprzedawać i wymieniać swoje skiny.